Z maja będzie też september. Sięgnę również po album RMF FM Najlepsza muzyka 2010. 40 największych przebojów na każdą jesienną okoliczność, na spacer po parku wśród szeleszczących liści, na ostatni wyjazd na rower przed zimą. A tutaj między innymi, proszę bardzo, Shakira, David Guetta, Eliza Doolittle, są też nasi, na przykład Ira, Markowski, Sygitowicz. RMF FM, najlepsza muzyka 2010. Kilka egzemplarzy już czeka na kogoś z Was. Proszę dzwonić. Telefon do RMF FM 12 2 miliony. RMF FM, najlepsza muzyka 2010. Nowy album już czeka.
Time of my life. No, I never felt like this.